Jak już mówiłam, pan Serge Alvaro skontaktował się z nami przed śmiercią, by przekazać swoją ostatnią wolę. Zgodnie z jego życzeniem skremowaliśmy ciało. Pani ojciec prosił, by prochy rozsypać w Boulogne-Sirmer, na plaży, między kąpieliskiem a budką z krytkami Drań. To potwornie daleko. Jeśli mamy dziś wrócić, trzeba się zwijać. Musi pani uregulować koszty kremacji. Pan Alvaro mówił, że panią uprzedził. Jasne. Nieznośny nawet po śmierci. 450 za urnę? Nie ma mowy, żebym dała tyle za naczynie, w którym spędził 6 godzin. Przykro mi, to nasza najniższa cena. W dodatku to tandeta. Co to jest? Rzeczy, które miał w kieszeniach. Jest też list. Kiedy moje ciało w proch się obróci, mój sygnet stanie się własnością Eliotka. Zapalniczka czarującej Zoe. Piuro drogiej tej. Bilet na koncert stonsów mojej ulubionej córki Morgan. A obrączkę dostanie kobieta mojego życia, a Życie jest grą, więc trzeba podbijać stawkę. Pa. Świetny testament. Jest tam coś jeszcze? Faktycznie. PS, że ten skasyna ma trafić do Romana. Czemu przekazał go mojemu nieżyjącemu ojcu? Nie zapomniałaś powiedzieć czegoś tej? On jej nie chciał. Powinna o tym wiedzieć. Pokaż. To nie Rome, tylko Roman, albo Rumun. Jest napisane Rome. Co z rachunkiem? Karta czy gotówka? Kupiłam je w promocji. Idealny. Będzie mu w tym dobrze. Nie ma mowy. To nielegalne i niehigieniczne. Zaoszczędzę ponad 400. Jest przeźroczysty. Wszyscy widzieliśmy go na golasa, nie będzie mu przeszkadzać.